Cudownej liderki. Ja też chwilkę o niej opowiem. Miała blisko, przyjechała do nas z Warszawy i zmienia życie setek ludzi. Jest osobą niesłyszącą, ale daje nadzieję, daje możliwości, rozwija kolejnych liderów, bo dzisiaj na scenie była właśnie jedna z jej podopiecznych, dla której jest mentorką i coachem. Moi drodzy, przywitajmy gromkimi brawami na scenie Joannę Szczęsną, nowego złotego dyrektora klubu Oriflame. Chwila dla fotoreporterów. Krysiu, Jolu, bardzo Wam dziękujemy, a my jeszcze z Asią i za nią zostaniemy tutaj wspólnie przez parę chwil, bo na pewno jesteście ciekawi, w jaki sposób Asia osiągnęła ten niesamowity tytuł dyrektora Złotego Klubu Oriflame. Jest takie powiedzenie w Oriflame, że życie zaczyna się od złota. I właśnie Asi życie się w Oriflame na bogato zaczęło. Także już przekazuję mikrofon Ani. Przepraszam, Ani, tak, tak przejdę tyłem i przekażę Ani mikrofon. Odbiorę rzeczy od Asi i poznajmy historię Joanny.
Bardzo dziękuję, witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Joanna Szczęsna. Jestem z Warszawy. Dołączyłam do Oriflame cztery i pół roku temu. Dlaczego tutaj dołączyłam? Ponieważ urodziłam drugie dziecko. Wiedziałam, że nie dam rady wrócić do pracy na etat, ponieważ kosztowało mnie to wiele stresów, też często chorowałam. I też moja pierwsza córka często chorowała w przedszkolu. Często musiałam brać zwolnienia z pracy i przy drugim dziecku było jeszcze ciężej, dlatego szukałam pracy zdalnej. Moja koleżanka zaproponowała mi pracę w Oriflame. Na początku miałam obawy, natomiast ona wyjaśniła, że tutaj mam możliwość zarabiać i podjęłam decyzję, żeby spróbować. Ale musiałam jak najszybciej postarać się awansować, ponieważ miałam urlop macierzyński i starałam się osiągnąć takie zarobki jak na etacie i udało mi się to w ciągu roku. Nawet zaczęłam zarabiać więcej niż na etacie. Zostałam pierwszym niesłyszącym dyrektorem w Polsce Oriflame. To było cztery lata temu, teraz jestem tutaj.
Jestem już teraz złotym dyrektorem. Teraz mam już trójkę dzieci. Oczywiście nie jest łatwo pogodzić biznes z wychowywaniem dzieci, zajmowaniem się domem, ale nie poddaję się. Dalej walczę. Mój zespół obejmuje już prawie tysiąc osób. Współpracuję, mam zespół, który współpracuje z biznesem, też mam klubowiczów. Poświęcam temu mój czas. W tym roku pierwszy raz podróżowałam razem z Oriflame. W wakacje pojechałam do Wiednia za to, że, za osiągnięcie, za to, że byłam najlepszym liderem. I akurat udało mi się tam dołączyć, to było dla mnie niesamowite. We wrześniu też udało mi się awansować na złotego dyrektora, dostać premię finansową i pojechać na tydzień do Dubaju na złotą konferencję. To naprawdę było niesamowite, czułam się jak w bajce. Naprawdę polecam korzystać z podróży z Oriflame. Naprawdę to są niesamowite emocje. Po prostu czuję, że chciałabym więcej podróżować. A co dalej? Chciałam krótko powiedzieć moją historię. Trzy lata temu byłam na pierwszym balu dyrektorów. Tam często by, były okrągłe stoły, przy których siedziało dwanaście osób. No i tam wszystkie dziewczyny siedziały koło siebie. I tak patrzyłam na nie i zastanawiałam się, że moim marzeniem byłoby, że przy tym stole, żeby siedziało dwanaście dziewczyn, które migają. I stwierdziłam, że to jest moje marzenie, które chcę osiągnąć i cały czas do tego dążyłam. Teraz mam dwóch dyrektorów. Jedną dyrektorkę poznałyście tutaj, druga jest tutaj. Co jeszcze chciałabym powiedzieć? Tutaj muszę skorzystać z mojej ściągi. No właśnie, chciałam Wam powiedzieć, że naprawdę jestem wdzięczna firmie Oriflame. Pierwszy raz firma spotkała się z osobą głuchą ze mną i cały czas nagrywałam vlogi, korzystałam z telefonu. Poza tym my, głusi, mało mieliśmy okazji, żeby spotykać się na żywo, ponieważ głusi są rozsiani po całej Polsce, więc to są duże odległości, to nie jest tylko jedno miasto. Mogę powiedzieć, że w dziewięćdziesięciu, ponad dziewięćdziesięciu procentach pracuję online. Już zapomniałam, co jeszcze chciałam powiedzieć, muszę zerknąć na kartkę. I naprawdę jestem ogromnie wdzięczna firmie Oriflame, że dała mi dużo możliwości, że zapewnia tłumacza języka migowego, napisy, że słucha naszych potrzeb. I dla firmy Oriflame to nie jest łatwe. Pierwszy raz spotka-, spotkali się z taką sytuacją i cały czas jest lepiej.
No i właśnie chciałam powiedzieć wszystkim, że każdy przychodzi tutaj z różnymi celami, czy tutaj cele produktowe, czy biznesowe, ale chciałam powiedzieć takie trzy rzeczy, które pomogą nam osiągnąć szczęście. I warto to zapamiętać. Po pierwsze, zaufajcie firmie Oriflame, zaufajcie produktom, naprawdę to są produkty wysokiej jakości. Po drugie, musicie myśleć pozytywnie, nie myśleć o wymówkach. A po trzecie, musicie mieć swoje cele, do których dążycie w życiu. Musicie mieć swoją drogę, do której wprost podążacie. I warto też słuchać różnych porad. Już pomału kończę moje wystąpienie. Chciałam bardzo podziękować mojemu zespołowi. Dziękuję Wam za wspaniałą współpracę, za wzajemne wsparcie. Dziękuję.
Wielkie, wielkie brawa dla Joanny Szczęsnej i jej zespołu. Trzymamy kciuki za kolejne awanse, bo przed nią droga do tytułu szafirowego dyrektora i diamentowego dyrektora klubu Oriflame. Jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje.
Ja już nie mam, ja już nie mam klikera, Michał, ponieważ już mi, już nie jest mi potrzebny. Dlatego, że zbliżyliśmy się do końca naszej konferencji. Ten czas tak szybko płynie, chociaż obiecaliśmy dwie godziny, a spędziliśmy tutaj trochę więcej czasu, ale widzę, że zostaliście z nami, więc cudownie, to, to jest dobra dla nas informacja. Natomiast chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować osobom, które nam bardzo mocno pomogły w przygotowaniu tej konferencji. Słuchajcie, to nie jest hotel. My tutaj musieliśmy z Michałem e, przygotować wszystko bez e, pomocy.